Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia kolejnego filmu z serii Pierwsze Wrażenia, a więc serii, w której opowiadam Wam o grach planszowych, które zagrałem jeden, góra kilkukrotnie, w zdecydowanej większości przypadków na grach, które nie stanowią mojego egzemplarza, którym nie zamierzam również poświęcić jakiejś większej serii tytułów, serii filmów, ani w postaci relacji z rozgrywki, ani w postaci recenzji. Dzisiaj do tej konkretnej kategorii wpada gra pod tytułem AI 100% Human. AI 100% Human to gra karciana wydana w 2024 roku przez wydawnictwo Explor8, a jej autorami są Pierrick i Renaud Libralesso. Gra przeznaczona jest dla 1 do 6 graczy, co oznacza, że posiada również specjalny tryb solo. Czas pojedynczej partii wyniesie od 30 do 45 minut, a minimalny wiek gracza został wyceniony na 14 lat lub więcej. Sztuczna inteligencja to temat niezwykle nośny, to temat, który towarzyszy nam już dzisiaj i który towarzyszyć nam będzie przez kolejne lata. Sztuczna inteligencja rozwija się w niesamowitym tempie, nie ma się w związku z tym co dziwić, że jej obecność w naszym świecie jest coraz bardziej dostrzegalna. Już dzisiaj można śmiało powiedzieć, że zdolności do przetwarzania danych, do syntezy, do analizy sztucznej inteligencji są znacząco wyższe od tego, co znajduje się w naszych ludzkich mózgach. A AI 100% Human to gra, która eksploruje troszkę ten temat, ale w bardzo umowny sposób, bo w praktyce jest to dosyć abstrakcyjna gra, w której temat należy potraktować czysto umownie. W AI 100% Human staniemy bowiem u sterów sztucznej inteligencji, dążąc do tego, aby stać się najmądrzejszą ze sztucznych inteligencji, które uczestniczą w rozgrywce. Jak zmierzyć, która z tych sztucznych inteligencji jest najbardziej ludzka i która najlepiej poradziła sobie z zadaniem? Bardzo prosto, po prostu licząc punkty zwycięstwa. Te punkty zwycięstwa naliczane będą w trakcie trwania partii i następnie również na jej zakończenie. Grając w AI 100% Human zagramy łącznie dwie rundy. Każdorazowo każdy z graczy otrzymuje na początku gry kartę swojej sztucznej inteligencji, która różni się od pozostałych sztucznych inteligencji tym, że ma pewien specyficzny warunek, którego spełnienie umożliwia nam zdobycie punktów na końcu gry. AI 100% Human jest grą, w której wykorzystywany jest mechanizm draftu i tableau building i pierwszą kartą, która wejdzie w skład naszego tableau, jest właśnie karta naszej sztucznej inteligencji. To wokół tej karty budować będziemy tableau w taki sposób, żeby każda kolejna karta przylegała brzegiem, a więc pionowo lub pionowo do już znajdującej się w tableau karty, tworząc finalnie układ o wymiarach 3 na 5.
W trakcie rozgrywki będziemy grać dwie rundy. W pierwszej rundzie każdy z graczy dobierze 7 kart. Spośród tych 7 kart wybierze jedną i przekaże pozostałe karty swojemu sąsiadowi. Następnie, gdy to już się stanie, a w zasadzie zanim te karty zostaną przekazane, to każdy z graczy wybierze jedną z kart, które ma na ręce, bo na początku gry dobieramy również dwie karty, z którymi zaczynamy partię i spośród tych trzech kart, czyli tych, które mieliśmy już dotychczas i tej nowo pobranej w ramach draftu, wybiera jedną, którą umiejscowi w swoim tableau. Te karty są pomyślane w taki sposób, że są różnych kolorów, z różnymi symbolami, ale zawsze na takiej karcie, poza kartami specjalnymi koloru szarego, znajdzie się także informacja, za co w momencie wyłożenia tej karty lub na zakończenie gry będziemy punktować. Bo punkty, jak wcześniej wspomniałem, naliczane są na końcu gry i w trakcie gry. Na koniec gry naliczane będą za zrealizowany przez nas cel na naszej karcie sztucznej inteligencji oraz za wylosowany na początku partii wspólny cel na końcu drugiej rundy, a na końcu pierwszej rundy mamy jeszcze inny cel, który także pozwala nam zdobywać punkty. Oprócz tego, w momencie wykładania kart do naszego tableau będziemy także punktować za to, co w danym momencie wyłożyliśmy. I tak mamy multum najróżniejszych zasad, multum różnorodnych symboli, które występują na kartach i które pozwalają nam zdobywać punkty każdorazowo w momencie ich wyłożenia. Na przykład może być tak, że z buta dostajemy konkretną nadrukowaną wartość punktów za wyłożenie karty, ale w większości przypadków będziemy punktować za jakieś kombinacje. Na przykład za liczbę kart danego koloru znajdujących się w tej samej kolumnie, albo w tym samym rzędzie, albo w całym tableau, albo za liczbę sąsiadujących ze sobą narożnikami kart o specyficznych kolorach. Tych kombinacji mówiących o tym, jakie są warunki punktowania, jest masa i w trakcie co najmniej pierwszych kilku partii będziecie non-stop zerkać do instrukcji albo na planshet, albo na karty pomocy, bo tych też dostajemy kilka, żeby patrzeć, co dokładnie taka karta robi. Na szczęście w instrukcji jest szczegółowe rozpisanie każdej z tych kart i wyjaśnienie, jak symbole należy interpretować i w praktyce co one oznaczają. Przekazujemy sobie w ten sposób karty, wykładając nowe do naszego tableau. Niektóre z tych kart są także kartami interakcyjnymi, to znaczy, że to, jak one działają, a w zasadzie jak skutecznie pozwolą nam zdobywać punkty, jest uzależnione od tego, co zadziało się w tableau naszych sąsiadów. I wtedy możemy także, w zależności od tego, co nasz rywal w danym momencie już w swoim tableau posiada, zdobyć pewną liczbę punktów. Gramy tak dwie rundy, pod koniec drugiej rundy sprawdzamy cel za drugą rundę, za którą przydzielamy punkty i dostajemy także punkty za cel naszej sztucznej inteligencji, porównując finalnie, kto zdobył tych punktów najwięcej.
W trybie solo, w którym miałem przyjemność zagrać, ścigamy się z benchmarkiem, czyli naszym zadaniem jest zdobycie jak największej liczby punktów. W bardzo sprytny sposób ten tryb solo został zaprojektowany tak, ażeby nie tracąc wiele z tego, jak wygląda tryb wieloosobowy, oddać w dalszym ciągu mechanikę i specyfikę tego tytułu. Podobał mi się tryb solo i wydaje mi się, że został zaprojektowany całkiem sprytnie, bo nie dokłada wcale dużej liczby mechanizmów do samej rozgrywki, a z drugiej strony pozwala nam poczuć bardzo podobny feeling do tego, jak wygląda partia wieloosobowa. Tak mniej więcej, no w zasadzie w praktyce wyglądają zasady regulujące rozgrywkę w AI 100% Human. Karciankę, w przypadku której jedynym elementem, który nie jest kartą, jest planszetka, na której znajdują się pola, gdzie przemieszczać będziemy nasze żetony, a żeby mierzyć to, ile mamy punktów. Teraz czas na przemyślenia i na opowieść o tym, co po tych kilku partiach w AI 100% Human przypadło mi do gustu, a co podobało się mniej. Pierwsza rzecz, która mi się podobała i którą uważam, że fajnie została zaszyta w tym tytule, to jest mechanizm draftu. Nic nowego, to jest mechanika, która występuje w bardzo wielu innych grach, ale akurat w tym przypadku jest ona bardzo satysfakcjonująca, bo nie polega ona na wydraftowaniu kart od razu, czy znaczy nie pozyskujemy wszystkich kart natychmiast, no to zresztą jest ideą klasycznego draftu, ale karta, którą akurat pozyskujemy, niekoniecznie musi być tą, którą w danym momencie umiejscowimy w naszym tableau. Na początku gry losujemy bowiem kilka kart i spośród nich zostawiamy sobie na ręce dwie i może być tak, że później w trakcie rozgrywki, w trakcie trwania całej rundy w ogóle tych kart nie wyłożymy w naszym tableau. To mi się podoba, bo na swój sposób można przytrzymywać niektóre karty i czekać z ich wyłożeniem do momentu, gdy faktycznie uda nam się zgromadzić w naszym tableau punkt karty, które pozwolą nam dobrze taką kartę spieniężyć, czyli zapunktować na niej należycie, a nie po prostu ją przepalić, nie zyskując za nią żadnych punktów. Draft w związku z tym jest dobrze pomyślany. Oczywiście, tak jak w wielu innych grach, mamy też zmianę kierunku draftu w drugiej rundzie, więc to wszystko ma ręce i nogi. Fajnie w AI 100% Human funkcjonuje. Druga sprawa jest taka, że w tej grze jest naprawdę multum główkowania. I to, że mamy tak duże zróżnicowanie kart, to, że mamy tak duże zróżnicowanie sposobów, w jaki karty mogą punktować, powoduje, że będziemy bardzo często zastanawiać się, jak maksymalnie wykorzystać ich potencjał. Co istotne, warto też podkreślić, że jedna karta, czy też jeden symbol nie może być brana do większej liczby kombinacji w ramach tej samej karty. To jest istotne rozróżnienie, bo uniemożliwia też tworzenie przesadnych kombo, ale z drugiej strony jedna karta może być wykorzystywana do punktowania w ramach kilku różnych kombinacji. I to jest ok. To powoduje, że każdorazowo, gdy dostaniemy rękę kart, będziemy bardzo intensywnie szukać synergii pomiędzy tym, co mamy w tej chwili w naszym tableau, a tym, co moglibyśmy mieć, wykładając konkretną kartę.
Co istotne, punktowanie jest odpalane natychmiast, czyli w momencie, gdy wykładamy kartę, to od razu sprawdzamy, jak wyglądają warunki w naszym tableau, które generują nam punkty w oparciu o zasady tej karty. To się sprawdza dobrze. Jeśli dołożymy do tego też długoterminowe planowanie dotyczące celu naszego AI, jak i również celu na drugą rundę i krótkoterminowe, a więc planowanie pod kątem celu na pierwszą rundę, to dostajemy mieszankę, w której każdorazowa refleksja nad tym, jaką kartę, w którym momencie, w którym miejscu tableau wyłożyć, a którą przetrzymać, będzie grała absolutnie kluczową rolę. Podobało mi się to bardzo, lubię gry optymalizacyjne, o czym wielokrotnie Wam mówiłem. W AI 100% Human tej optymalizacji, szukania tego, gdzie co położyć, w którym momencie i jak to skombować z czymś innym, będzie nam towarzyszyć przez całą partię. To, co mi się podoba, to jest także to, że widzę tu olbrzymi potencjał do grania w tę grę powielokroć. To powoduje z jednej strony zróżnicowanie kart, również inaczej funkcjonujące sztuczne inteligencje, również fakt, że za każdym razem będziemy mieć inny rozkład tych kart, które sprawią, że będziemy za każdym razem szukać odpowiednich, optymalnych kombinacji z tego, co akurat dostaliśmy. Mechanicznie nie będziemy czuć jakiejś znaczącej odmiany i nie będziemy czuć, że gramy w totalnie inną grę, bo to za każdym razem będzie dosyć podobny feeling, ale jednak na tyle satysfakcjonujący intelektualnie, że moim zdaniem w AI 100% Human można grać raz na jakiś czas i niekoniecznie się przy tym nudzić. To, co warto też powiedzieć, to że w momencie projektowania tej gry przyłożono się do tego, aby była ona również przyjazna dla osób, które mają problem z rozróżnianiem kolorów. Więc w przeciwieństwie do wielu innych projektów, na szczęście coraz rzadziej już pojawiających się na rynku, mamy do czynienia nie tylko z kolorystycznym wyróżnieniem kart, ale również z symbolami, które pozwalają te rodzaje kart od siebie odróżniać. To jest o tyle istotne, że karty będą punktować, jak wcześniej wspomniałem, na przykład za to, ile mają takich samych kolorów, ile mamy takich samych kolorów w naszym tableau, albo w rzędzie, albo w kolumnie. I bez tego rozróżnienia, poprzez dodanie symbolu, byłoby naprawdę ciężko i byłoby smutno z perspektywy osób, które nie rozróżniają kolorów. Tak, dzięki symbolom ten problem został rozwiązany i bez problemu mogą w niego grać. W ten tytuł mogą grać także osoby, które mają tego typu przypadłość. Podoba mi się wreszcie interakcja pomiędzy graczami. Bardzo mi się podoba to, że ona jest minimalistyczna, ale jednak występuje, bo gdyby jej nie było, to gra byłaby bardzo pasjansopodobna. Grając w AI 100% Human nie miałem wcale takiego poczucia, bo mimo że każdy buduje swoje własne tableau, to jednak będziemy podglądać, co dzieje się u rywali. U naszych sąsiadów w szczególności, bo to są te momenty, gdy czasami dojdą nam na rękę karty, które wprost powodują, że taka interakcja z sąsiadami jest możliwa na podstawie tego, co jest u przeciwników w tableau. Z drugiej strony w trakcie draftu będziemy też ewidentnie czasami łapać karty, które widzimy, że pasują bardzo naszym rywalom. Bo jeśli widzimy, że ktoś ma na przykład masę zielonych kart i mamy na ręce kartę, która daje punkty za zielone karty, to zastanowimy się dwa razy, czy ją przypadkiem nie zatrzymać na ręce, żeby tylko po to, żeby przeciwnik jej nie dostał. Jak wcześniej wspomniałem, możemy tak zrobić, bo nie musimy wcale wyłożyć wszystkich kart, które wydraftujemy. Część z nich, konkretnie dwie, ewentualnie trzy, jeśli dobierzemy także specjalną kartę i wyłożymy ją w naszym tableau, to dzięki temu nie musimy wcale tych wszystkich kart wyłożyć. Dwie karty mogą zostać nam na koniec rundy. To się fajnie sprawdza i AI 100% Human jest grą, w której ta interakcja jest nadspodziewanie ciekawa. Co w związku z tym podobało mi się mniej, jeśli miałbym teraz pokusić się o krótką bardzo listę tego, co mogło albo co może podobać się mniej. Po pierwsze, temat. Temat jest mega abstrakcyjny, temat jest mega dziwny, oczywiście nośny, jak powiedziałem na samym początku tego materiału, ale teraz jeśli zadam sobie na końcu tego materiału pytanie, czy grając w AI 100% Human miałem poczucie, że grałem w grę o sztucznej inteligencji? Totalnie nie. I o ile można to sobie gdzieś tam dopowiedzieć, o ile patrząc na pudełko widzimy tę nazwę, to sama historia i mechanika się po prostu ze sobą nie kleją. Tematycznie to jest gra o czymkolwiek, to jest gra o symbolach, o zbieraniu setów, o drafcie, ale na pewno nie jest o sztucznej inteligencji. I oczywiście może być tak, że być może oczekuję trochę zbyt wiele, albo trochę zbyt mocno czepiam się tej korelacji tematu z mechaniką, ale jeśli gra już ma jakiś tytuł i jakiś motyw przewodni, to oczekuję, że będzie w tej grze coś więcej niż tylko sama nazwa i kilka symboli. To trochę za mało. Osoby, które szukają w grach czegoś więcej niż tylko abstrakcyjnych symboli, patrząc na pudełko z grą AI 100% Human, mogą mieć mylne wyobrażenie, że to będzie gra o sztucznej inteligencji. Absolutnie nie jest. Druga kwestia jest taka, że jak powiedziałem już na początku, przez pierwszych kilka partii może być tak, że część symboli będzie dla Was totalnie niezrozumiała albo bardzo nieintuicyjna. Tych symboli jest multum i sposobów, w jakie niektóre karty punktują, jest naprawdę bardzo dużo. O ile niektóre są dosyć proste, o tyle niektóre są mega skomplikowane i na przykład liczenie sumy wartości kart, które stykają się narożnikami, jest mini koszmarkiem. Z jednej strony doceniam ten fakt, bo to powoduje, że gra jest mega zróżnicowana. Chwaliłem ten tytuł za zróżnicowanie kart. Z drugiej strony to powoduje, że gra jest nieintuicyjna, przynajmniej na początku. Mimo fajnych kart pomocy, mimo dosyć dobrej symboliki, to w dalszym ciągu jest gra, w której będziemy regularnie ślęczeć z nosem w instrukcji po to, żeby sprawdzić, jak dana karta dokładnie funkcjonuje. Mało tego, jest też problem z różnicą interpretacyjną niektórych symboli między francusko-angielską wersją instrukcji. Niestety, ale trafiliśmy na przypadek, gdy francuska wersja instrukcji mówiła co innego od angielskiej. A skoro grę tworzyli Francuzi, to trzeba powiedzieć, że coś nie pykło w momencie tłumaczenia na angielski. Podsumowując jednakże, bo więcej negatywnych lub słabszych elementów AI 100% Human po prostu na siłę nie będę wymieniać, przy AI 100% Human bawiłem się naprawdę poprawnie, zarówno grając w kilka osób, jak i również grając solo. Uważam, że to jest fajny, mały, pomysłowy, dosyć ciekawie zaprojektowany abstrakt, w którym to naszym podstawowym zadaniem jest oczywiście trzepanie punktów, tworzenie odpowiednich kombinacji, zabawa z draftem. To wszystko się ze sobą bardzo dobrze zazębia. Gra totalnie pozbawiona tematu, totalnie pozbawiona klimatu, ale jednak dosyć atrakcyjna mechanicznie, z krótkim czasem rozgrywki i dająca sporo frajdy w momencie, gdy udaje nam się odpalać bardzo korzystne, generujące dużo punktów kombinacje. Moim zdaniem warto ją wypróbować. Jeśli macie okazję, spróbujcie, niewykluczone, że i Wam się spodoba. To były pierwsze wrażenia, a więc opowieść o grze AI 100% Human wydanej przez Explor8. Jak zawsze dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszając także do innych materiałów na Wojennik TV. Sprawdźcie również mój Facebook, Instagram oraz platformę X. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.